Kasiu, czy przeszkadza ci w codziennym życiu, brzydko mówiąc, być deską? Nie, stary. Właśnie w codziennym życiu to jest wygodniejsze nawet. Tak centralnie z punktu widzenia takiego praktycznego to jest to wygodniejsze. I przeszkadza na przykład w momencie, kiedy na przykład chcesz się wystroić i nie wiem, zakładasz jakąś sukienkę albo koszulkę bardziej z dekoltem, no i tego dekoltu to kurwa no po prostu nie ma. Czy byś założyła to na przód czy na tył, to by nie było żadnej różnicy. Wtedy jest to... Wtedy ci to tak bardziej na psychę wsiądzie i bardziej masz takie kurwa, no czegoś mi tu jednak z przodu brakuje, nie? Ale tak na co dzień to nie. Ja sobie mogę na przykład, jest taki upał, ja sobie mogę chodzić bez stanika, bo i tak nie ma żadnej różnicy, czy ja ten stanik mam, czy nie. A jest mi chłodniej, jest przewiew, nie pocę się tutaj tak. Jest bardzo, bardzo przyjemnie. Przy leżeniu nie przeszkadzają. Mogę se leżeć na brzuchu, nic mnie nie boli.